Ludzie, sensacja, dzisiaj piękna pogoda, pada deszcz od rana, zimno, temperatura 2 stopnie. Chcę wam pokazać teraz kury, drobiu, kto ma mały wybieg, hodowcy, amatorzy. Jedyny ocet na świecie możesz sam napić, butelka plastikowa. Robimy go dla kur, a więc róża, głóg, pokażę, jak wygląda róża i głóg razem. No, tak wygląda zmielony. I pokazujemy ocet dla kury. I również pokażę w dalszym ciągu. Możesz sobie zrobić, nie musisz przepłacać. Róża, rogoza, naturalnie zrobiona, pokaż. Cały filmik pokażę, jak wygląda, tej jakości. I pokażemy, jak się go robi, taki już zrobiony, w jakiej maszynie go mielimy. Zaraz wam pokażę, o, pokażę, jak wygląda. Zrobisz samemu, oglądaj cały film na YouTubie, na moim kanale, jest czy na Facebooku, pokażę, jak w własnym zakresie zrobić taką różę. A więc dajemy do tego, można zrobić ocet, dajemy do paszy kurom, naturalna, niesproszkowana, nie jakaś z odczynników z pochu, nie żadna lewoskrętna, tylko z róży rogozy, wszędzie teraz jest, rośnie na każdym miedzy, na każdym podwórku. Taka ciekawostka, myśmy zrobili, pierwszy w Europie zrobiłem teraz ocet specjalnie dla gołębi kury. Wiecie, gołębiarze mają loty, niektóry gołąb kosztuje 10 tysięcy euro, a i więcej. Ocet dla kury, a więc róża, głóg i jabłko oczywiście zrobiony na podstawie wody, bo mało soku ma róża. Także ten ocet za jedyne na świecie w Polsce 10 zł. Plastikowa butelka, bo wiecie, że butelka dla ludzi jest szklana, sama butelka z korkiem i kosztuje 3 zł. Aby więc zejść z kosztów, żeby każdy mógł sobie kupić, buteleczka plastikowa dla kury dajesz dwie łyżki profilaktycznie, 4 łyżki na litr wody. Kura zdrowia, nie ma kokcydiozy, przy teraz zmianie temperatury. Mówię szybciutko, przepraszam emocjami, no bo krótki film mamy. Oglądajcie, zapraszam do nas, kto chce, wszędzie róża teraz jest, zbierajcie i róbcie sami w domu, nic nie musicie kupić. A już na kolejnym filmie pokażę, jaką różę oferujemy wam, za jakie pieniądze. Dzięki. Serdecznie, Elżbieto, tam pośpiech, czy ktoś inny, koledzy tam znajomi. Wielu ludzi pyta do mnie, jak zrobić różę, właśnie pokaż różę i głóg, jak wygląda, nie? No. Róża i razem z głogiem tu mamy, jest w ogrodzie go posadzone. Ja własnymi rękami 20 lat posadziłem, prawie jest 1000 krzaków róży. Także ten ogród botaniczny mi się przynajmniej na coś przyda, jak stoi już pusty odłogiem, bo go nikt nie chce. Pokażemy wszędzie na płotach, wszędzie na każdej miedzy, w terenach. A więc taka róża, róg zbierana u mnie, przeze mnie, własnymi rękami. Tu pomagał mi kolega. Nie z Ukrainy gdzieś przywiezione, nie wiadomo gdzie to rosło, czym sypane, nie z Chin żadne. Wielu ludzi pyta, jak sobie zrobić witaminę C. Teraz pokażę, no wielu ludzi pyta, jak się za to zabrać. Masz małą maszynkę, możesz to w domu zrobić. Nie musisz kupować za setki złotych witaminy C naturalnej z róży, rogozy, z głóg na serce, możesz dodać proszku, do jogurtów, do wszystkiego. Pokażę cały proces, jak to w przyspieszonym takim tempie, bo mam króciutkie filmy. I pokażę taką maszynę, najpierw to rozdrabiam razem z pestką, razem, bo ludzie chcą obierać. Mówi: Grzegorz, jak to obrać? No, niemożliwe, to się nie obiera. Całą różę, nawet z tymi ogonkami, to nie przeszkadza w niczym. Natura to stworzyła, tak naturalnie wyrosło na tej ziemi, nie opryskane w niczym, nie hodowlane, nie opryskiwane przeciw owadom. W moim ogrodzie botanicznym zapraszam, kto chce przyjść zobaczyć. Tysiące dosłownie jest krzaków, które też postanowiłem to zrobić, bo szkoda, żeby to spadło i zmarnowało się. Pokażę Ci, Elżbieto, bo pytałaś, jak przygotować. Każdy w domu może różę sobie zrobić. Już pokażę.
Taką różę. Razem z pestką, ze wszystkim. Głóg również. O, pokazuję to do celu filmu, pokażę, bo tam, żeby film był króciutki. Pokażę teraz, co wyszło z tego zmielonego. O, pokażę, jak wygląda. I taka papka zmielona, zobaczcie to. Zaznaczam głóg i róża z pestką. I to możesz sobie wysuszyć w domu, na suszarce, gdziekolwiek. Głóg, róża najwyższej jakości, wartości. To jest bio, to stworzyła bio. Nie trzeba żadnych badań, certyfikatów. To na tej ziemi rośnie od wieków, nie ma chemtraliz, nie ma nic. Jeśli coś może być czyste, to z takich gór. Na każdej miedzy rośnie ludzką ręką niedotknięte. Jest to kwas, rośnie wszędzie. I przejdźmy teraz na maszynę i pokażę wam. To możecie suszyć w domowych suszareczkach. Kiedyś właśnie były na rynku takie domowe osuszacze, nakładziesz to i w postaci suchej pokażę wam, co dalej z tym zrobić. W takiej postaci my to dajemy suche oczywiście kurom do spożycia. Małym kurczakom również pokażę wam zaraz dalej, co się z tym dzieje. Zaznaczam głóg z pestką razem i róża cała w całości. I przejdźmy teraz na maszynę, pokażę wam kolejną maszynę, którą można zrobić to w postaci takiej przyswajalnej dla organizmu, do kefiru, do jogurtu, do miodu, do wszystkiego dodajesz taką różę. Czy zrobisz sobie ocet z tego, czy zrobisz sobie, ja w postaci tego zrobię wam pokażę ocet dla kury, jak robimy z takiej róży i w postaci takich jabłek, jak tu mielę, zbieranych, antonówka z mojego ogrodu, nie opryskane od 20 lat. Także ponad wszelką wątpliwość, całą świadomością mówię wam, obite jest, bo karcherem to myję, także całe obite są jabłka. Chodźmy, przejdę, pokażę wam, na jakiej prostej maszynie możesz to zmielić sobie w domu, nawet takiej, którą masz do kawy. Przejdźmy dalej, dzięki. O, żeby nie być gołosłownym, pokażę wam, jak wygląda róża. Dosłownie rośnie na płocie dzika róża. Popatrzcie, jak to wygląda. Pokaż zbliżenie, jak wygląda. Ta róża. Jesteście na spacerze gdziekolwiek. Tu mam na samym tym płocie już ponad 100 kg. W ogrodzie, wszędzie, w moim botanicznym jest tysiące nasadzone własnymi rękami. Przed 20 laty sadziłem, teraz się to przydaje. Nastała czas mody, róża, 500 mg witaminy C, najlepszej. Pokażę, jak to zrobić, nie ma tu użytej żadnej temperatury, przyswajalne dla jogurtów i już przejdę, pokażę wam, jak mielimy to w domowym sposobem. Każdy może w domu zrobić, po co masz przepłacać? Ceny są horrendalne na rynku. My nie bawimy się w paczuszki. Teraz możesz u nas kupić taką różę, pokażę zaraz, jak to wygląda. Dzięki. O, chcę wam pochwalić się tutaj ocet zdobyliśmy dla drobiu, kur, psów, kotów, każdemu można dać.
Tak jak człowiekowi podajesz, tego dajemy na pół szklanki łyżkę, tutaj możemy w okresach, jak jest kura chora, przeciążenia, teraz wiosna, zmiana temperatury, dajemy po prostu 4 łyżki na litr, a potem w okresach profilaktyki dajemy 2 łyżki na litr. Jest to 6% kwasowości, tak jak pokazałem, użyta jest do tego woda, a więc 50% soku dajemy normalnie dla ludzi soku, tutaj dajemy wody. No bo tak wygląda podstawa, tak to robimy, zobaczcie. I do takiej zmielonej róży razem z głogiem, do tego dajemy po prostu, nalewamy wody, bo głóg i róża nie ma soku żadnego, bo nie da się z tego zrobić octu. I tu jest zrobione na podstawie wody, fermentowane, wtedy do tego łyżka cukru, bo to nie ma zawartości cukru. I robisz taki ocet, zobacz, może nawet człowiek wypić. Wyjątkowy ocet dla kur, dla gołębi, kto wiedzą, loty, kto puszcza taki ocet. Teraz do nabycia w rewelacyjnej cenie 10 zł, no bo wiadomo, robimy również ocet w butelce z czystego soku, a więc zamiast soku, zamiast wody dolaliśmy, tu pokażę kiedyś filmik, jak to robimy, jest dolany po prostu sok jabłkowy, a więc robiony, fermentowany, powstaje 2 lata, 6% kwasowości i nie ma tu grama wody. Bo garbniki bronią to i nie da się zrobić za 2 tygodnie. No taki ocet z użyciem wody i cukru, ochrzciłem to w ciągu miesiąca, półtora miesiąca żeśmy zrobili. To jest tegoroczny już ocet, 6% kwasowości, badany, wyjątkowy głóg i róża. I pokażemy Wam, jak to można zrobić teraz, jak ją możecie zrobić do spożycia nadal taką różę, która jest u nas do nabycia teraz za rewelacyjną cenę. My się nie bawimy w małe torebki. Nasz gospodarski w torebce papierowej kilogram sprzedaje Wam takie coś za 50 zł. Cena na rynku, wiecie, ile się waha. Róża najwyższej jakości, najbardziej organiczna, powiedziałem, nie z Chin. Pokażę Wam, jak uzyskałem zmieloną różę. No, zrób przerwę na chwilę. No, pokazywałem, takie urządzenie mamy, można sobie kupić młynek, czy jakiś blender, czy do kawy. Pokażę, w postaci suchej można, bo mam świeżą, można w postaci suszonej, na rynku jest różnie, można samemu wysuszyć w piekarniku delikatnie, nie była temperatura wyższa jak 50, czy można, ja to w postaci takiej zrobiłem, nałożyłem suchej, oczywiście nie mokrej. No i pokażę Wam teraz, jak ja to robię. Załączam to. Dosłownie załączamy to na 2-3 minuty. Wcześniej to robiłem, żeby nie był długi film. Pokażę już to wcześniej, bo zmielone. Pokażę Wam, jak to wygląda. Teraz w takiej postaci możecie to spożywać do kawy, do wszystkiego. Zobacz, jak to wygląda. I pokaż, żeby nie być gołosłownym. Takie coś sobie robisz. Zobacz. I taka róża wychodzi. Tak pokazałem w pierwszym odcinku na filmie. Taką maszynę masz w domu, możesz zakupić, możesz to zrobić w blenderze do kawy, czy w blenderze, w młynku do kawy. Pokażę, tak się robi. Dokończam ten filmik, który tam zacząłem, pokażcie. I taką różę masz zyskać. Tu są wysokie obroty, są parę tysięcy obrotów. Taka proszkowana postać. To, co Wam sprzedają w tabletkach, czy gdzieś tam w proszku. Normalna, naturalna, na każdej miedzy rośnie. I to zdobywasz. Tak pokazałem. Suszysz to sam w domowym tym, w 40 stopniach. Tak zmieliłem. Cały film oczywiście jest na moim kanale, można zobaczyć. My tutaj nie opowiadamy ściemy, robimy życie, pracujemy, także jesteśmy autentyczni. To jest ta róża, którą zmieliłem w tej maszynie, bo Wam pokazałem, Elżbieto Pośpiech pytałaś kiedyś. Możesz zmielić taką wysuszoną, oczywiście w tej maszynie również, ale lepiej jest ją rozdrobnić Wysuszyć domowym sposobem i osiągasz taką różę, nie przepłacasz, jest ta róża do nabycia. Możesz zrobić sobie wtedy ocet domowy, tak jak ja zrobiłem dla kur, dla drobiu, dla gołębi, dla kotów, każdym, dla zwierząt. One również potrzebują zakwaszenia żołądka. A u nas jesteś, nie masz czasu, <clears throat> nie masz dojścia, nie masz róży, nie wychodzisz na spacery. U nas 50 zł kilogram, taka róża tej jakości, zmielona, nie żadne Chiny, u mnie z ogrodu. Polecam Was i możecie nabyć taką. Oczywiście wysyłamy cały kilogram, nie mamy czasu, nie mamy pracowników, żeby się bawić i konfekcjonować to potem. No to naturalna róża, tak zmielona, takiej jakości, razem z głogiem. To co czyni, poczytać, wygooglować. Cała wiedza, nie jestem od tego, żeby Wam tam pranie mózgu robić. My po prostu pracujemy fizycznie i robimy naszej gospodarskiej, naszej ziemi, którą tu mamy, Milówce, w ogrodzie botanicznym. Takie róży jest teraz tony, a więc tyle postanowiłem tego zrobić, żeby nie brakło. No i zapraszam również, kto będzie chciał nabyć, wysyłamy octy za 10 zł, śmieszna cena, pół litra z róży i z głogu. Kto u nas próbował, może to pić nawet również człowiek, ale dajemy dlatego plastikowej butelce, żeby to potanić koszty. Dla ludzi oczywiście jest w butelce szklanej. Tu jest zrobiony na podstawie wody, kiedyś zrobię osobny filmik, jak to powstaje. Tu jest zrobiona z czystego soku, a więc róża zalana jest sokiem jabłkowym. Tu jest zalana róża i głóg zalany wodą i odrobina cukru. W ciągu miesiąca zrobił się ocet, 6% kwasowości, pełnowartościowy, 2 łyżki na litr wody profilaktycznie, a 4 łyżki w okresach takich ciężkich, choroby jakieś, jak widzicie. Tak to działa. I zapraszam, nie masz czasu, nie chcesz kupić, możesz to samemu zrobić w domu. Róża jest dosłownie wszędzie. Ludzie, to jeszcze przez miesiąc, zanim mrozy nie przyjdą, nie spadnie, to polecam, zróbcie to i macie wtedy, wiecie, co w domu jecie i możesz wtedy wierzyć samemu sobie, co zrobiłeś. Takiej jakości możesz zrobić, a u mnie możesz spróbować, jak to smakuje. Pycha. Rewelacja, do każdego możesz dodać jogurtu, czy do kwaśnego mleka. Ja zaraz to właśnie mieszam z kwaśnym mlekiem, piję wieczorem i największa wartość witaminy C. Pozdrawiam Was wszystkich z naszego ogrodu i zapraszamy do Normobarii, cały czas robiąc zakupy, robiąc ocet, parę butelek, aż 2 godziny jeszcze Normobarii gratis. Dziękuję i pozdrawiam Was. O, tutaj pokazuję jeszcze raz, jak wygląda zmielona róża, świeża. Można całą wysuszoną zrobić, głóg i róża wymieszane razem 50 na 50. Tu jest zrobiony ocet w butelce plastikowej, kto będzie chciał dla kur. <clears throat> Po prostu potanić koszty za 10 zł, sama praca, nalanie, chodzenie koło tego miesiąc czasu. Także wygląda kur. Oczywiście robimy również ocet taki dla ludzi. Jest to, pokażę, głóg, gruszka, rewelacyjny ocet zrobiony właśnie z samego soku. Tak wygląda gruszka, dzika róża, głóg. <clears throat> Kapitalnie pomaga przy trawieniu. I co robi róża i głóg, nie będę ja tu mówił. Wiecie, jest cała wiedza, są inni, którzy przekazują wam wiedzę na bieżąco. I tak wygląda zmielony w takim młynku, <clears throat> parę tysięcy obrotów i możesz zrobić sobie sproszkowaną W takiej postaci suchej. Ja to najpierw suszę w suszarni w 40 stopniach, wyjątkowo możecie w domowej i potem sobie zmielicie, macie na całą zimę. Nazbierać wszędzie teraz róża jest, nie zginie. Kto będzie chciał, również taką suszoną będziemy mieć w przyszłym tygodniu. Zbieramy całą tonę i możemy Wam taką różę i głóg odsprzedać za groszową cenę, bo mamy to w ogrodzie, ma to spaść na ziemię, także my się poświęcimy i zrobimy to dla Was. Pozdrawiam serdecznie, taka pogoda. Oglądajcie na YouTube, jest nasz cały filmik. Dzielę się z Wami. Ktoś, kto chce poświęcić pracy trochę, to zrobi sam. Nie musi nic kupować, nie musi nic płacić. Pozdrawiam serdecznie i dziękujemy za oglądanie naszych filmików. I zapraszamy, taka paczuszka u nas za rewelacyjną cenę takiej jakości róży, którą tu mam w ogrodzie. Myślę, że po 20 latach chociaż tyle mi się ten ogród przyda, że wykorzystam tą różę, którą posadziłem kiedyś. Dziękuję i zapraszamy na Norbobarię. Hej!